Wszyscy zdajemy sobie sprawę, jak ważna obecnie jest pomoc szpitalom. Okazuje się, że przekazanie pieniędzy na rzecz puławskiej placówki może być dla nas korzystne finansowo. Zgodnie z przepisami znowelizowanej tarczy antykryzysowej, darowizny przekazywane na rzecz podmiotów walczących z COVID-19, takich jak szpital w Puławach, mogą być odliczane przez podatników PIT i CIT na bardzo korzystnych zasadach. W przypadku wsparcia przekazanego do 30 kwietnia odliczeniu podlega kwota jego dwukrotności. Jeśli darowizna zostanie przekazana w maju, odliczyć od podatku będzie można 150% jej wartości. Odliczenie w wymiarze 100% kwoty darowizny będzie przysługiwało tym, którzy przekazali datek na rzecz szpitala do końca września. Wydatki na rzecz placówki medycznej nie będą podlegały odliczeniu, jeśli wcześniej przedsiębiorca zaliczy je do kosztów uzyskania przychodów. Ulgi dotyczą też podatku VAT. Darowizny rzeczowe dla szpitala, takie jak wyroby medyczne, środki dezynfekujące, testy diagnostyczne czy niektóre elementy środków ochrony indywidualnej, są objęte 0% stawką VAT. Tutaj jednak warunkiem jest zawarcie pisemnej umowy darowizny między darczyńcą i obdarowanym, z której wynika, że dostarczone towary będą przeznaczone na walkę z COVID-19. Miejmy nadzieję, że nowe rozwiązania podatkowe jeszcze bardziej zachęcą do udzielania pomocy, której tak bardzo teraz potrzeba.